Ta, mówi Mike.
Mike, spójrz na siebie, wciąż żyjesz! Znaczy nie ma powodu, dla którego nie miałbyś żyć, chyba że jesteś może diabetykiem albo agnostykiem, czy coś. Ale zawsze dobrze jest wiedzieć, że osoba po drugiej stronie telefonu nie jest martwa.
Słuchaj, wiem o ugryzieniu z 87.
Nie, nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Dlaczego wciskasz mi ten kit? Słuchaj, wiem o grupce dzieci, które zostały tu porwane. Wiem, że jedna z maszyn ugryzła głowę dziecka. I wiem, że w nocy coś wstępuje w animatroniki, a do tej pory nikt nie nosi tych strojów.
Brzmi, jakbyś to wszystko zmyślił.
Co? Nie! Tylko powiedz mi jedną rzecz.
No dawaj.
Czy wiesz, co się stało z dziećmi, które zniknęły?
Słuchaj, Mike, jeśli to by była prawda, że grupka dzieci zaginęła i jeśli to by była prawda, że restauracja Freddiego jest miejscem tragicznych zdarzeń, nie sądzisz, że coś bym o tym wiedział?
O, jestem pewny, że coś o nich wiesz.
Miłej pracy, Mike! Życzę ci przeżycia tej nocy!
Co?
Oczywiście, że nie potrzebujesz takich życzeń. Na razie!
A, dlaczego jesteś takim dupkiem? I dlaczego rozłączasz się co noc? Dobra, tutaj wszystko w porządku. Zaraz, gdzie jest Freddy? Nie ruszał się tak nigdy wcześniej. Kuchnia! Co to jest? Czy to normalne? Co się stało? Halo? Jaki jest związek XIX-wiecznej francuskiej opery z pizzerią Freddy Fazbear's Pizza? No nie! Już to przerabialiśmy! Nie wejdziesz tutaj! Ech, pomyślmy. O mój Boże, nie mam pojęcia! Zadzwonię do Klary.
Chyba sobie jaja ze mnie robisz.
Klara!
Wiesz, że cię nienawidzę, nie?
Zaczęłaś już swoją pracę dyplomową, co nie?
Ja nie mogę uwierzyć, że o tym pamiętasz.
Dobra, powiedz mi, co to za piosenka. Pa, pa, para, pa, pa, para, para.
Marsz Toreadora.
Okej, jak to przetłumaczyć?
Przetłumaczyć to? Mike, to zajmie wieki.
Tylko tytułową część. Och, dawaj szybko, zaraz mogę zginąć!
I twoim ostatnim życzeniem jest znać tłumaczenie historycznej francuskiej opery?
Wiem, o co proszę, Klara! Okej?
To idzie tak, Toreadorze na baczność, Toreadorze, śnij dalej, tak, śnij dalej o walce, tam para czarnych oczu dogląda cię, miłość czeka na ciebie.
Tam para czarnych oczu dogląda cię. Coś mi mówi, że ten koleś nie czeka na mnie z miłością.
Cóż, to jedyne tłumaczenie, gdzie miłość oznacza słodki szkrab.
Szkrab.
To francuskie określenie. Na dziecko.
O mój Boże. Dzieci zaginęły w restauracji wiele lat temu. W rzeczywistości piosenka Freddiego gra o parze czarnych oczu, które patrzą na dzieci. I opętały animatroniki. Ciała dzieci zostały zamknięte we wnętrzach animatroników!
Co?
Klara! Musisz biec do biblioteki i przynieść mi wszystkie informacje, jakie znajdziesz!
Biblioteka jest zamknięta.
Cholera! Okej, więc sam jutro pójdę! Halo? Klara? Klara!